My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić modowany żółty strój z ala żółtymi joggerami. Dlaczego ala? Bo to nie są prawdziwe żółte joggery. Teraz wam tu na wstępie mówię, potem będziecie mi pisać w komentarzu: ej miksztyn, ty nie wiesz, jak joggery wyglądają. Ja bardzo dobrze wiem, jak właśnie joggery wyglądają, dlatego wam tutaj mówię, że to nie są prawdziwe joggery, tylko to są te podrobione. Jeszcze pamiętajcie, że ten glitch usuwa stroje, tam zawsze mi mówicie, że nie mówię, no to teraz wam mówię. Jeszcze zapraszam do mojej ekipy w GTA Online, macie link w opisie. No i przełączamy się na drugą postać, właśnie na zmianę postaci, to jest babka. Jak nie mamy stworzonej postaci, to ją właśnie tworzymy. Przenosimy level, wszystko tam na tą drugą postać i ją zapisujemy. Przechodzimy teraz do sklepu i wchodzimy w spodnie sportowe. To są pierwsze spodnie. Potem wchodzimy w ubrania i są to kamizelki motocyklowe i numer 50. Nakładamy tą kamizelkę, kupujemy i nakładamy ją. Idziemy teraz do butów. I to są zwykłe buty i numer 33. Nakładamy numer 33 butów. Idziemy teraz do akcesorii. Ściągamy kolczyki i wchodzimy w rękawice i numer 12. To są te leśne, taktyczne rękawice. Wchodzimy teraz w czapki i półciemne czapki numer 78. Tutaj mi właśnie tych kolczyków nie ściągnęło, nie wiem czemu. No i teraz wchodzimy w menu interakcji, wchodzimy w kamizelki i zwykła kamizelka. Nakładamy i idziemy do tutaj lady i zapisujemy strój. Na 12 miejscu, pamiętajcie, zapisujemy na 12 miejscu. No i teraz wchodzimy w odzież i kurtki robocze i numer 9. Wchodzimy teraz w kamizelki, koszulki do zbrojenia, sorry. I numer 60, zakładamy ją. No i teraz idziemy znowu tutaj właśnie do tej lady i zapisujemy strój na 13 miejscu.
Wychodzimy, nakładamy pierwszy strój. Wchodzimy teraz tutaj w odzież i zwykłe stroje standardowe i nakładamy ten pierwszy strój Chica. Kupujemy go, nie zapisujemy i wchodzimy w kreator tego wyścigu. Na kreatorze wyścigu tworzymy wyścig lądowy. Obok domu Trevora tam wyścig. Tutaj szczegóły wyścigu ustawiamy, tytuł, fotka, opis, okrążenie jedno. Rozmieszczenie punktów dajemy powyżej 1 km odległość. No i tworzymy wyścig. Ja tutaj trochę ten wyścig zmieniłem, bo tam zawsze jechałem przez te właśnie zarośla, ale teraz normalnie po ulicy będzie skrócony wyścig, szybciej to idzie. Więc jak już tutaj stworzymy wyścig, to robimy test wyścigu. Jak już zrobiliśmy test, to go potwierdzamy. Wchodzimy w online i w zmianę postaci. Na zmianie postaci usuwamy postać kobiety. Jak już ją usunęliśmy, to dajemy powrót do GTA 5, czyli do trybu fabularnego. Jak już nas wczytało do fabuły, to wchodzimy na online i dajemy sesję tylko dla zaproszonych.
Jak nas już wczytało do online'a, to idziemy do sklepu i wchodzimy w spodnie. I to są bojówki i to są te żółte, piaskowe bojówki. Nakładamy je. Idziemy teraz do odzieży i nakładamy top wyścigowy, żółty, ten Nagasaki. Wchodzimy teraz w buty i w butach to jest numer 12, to są te zimowe buty takie. No jak już mamy tutaj wszystko, to wchodzimy w online, w akcję i na szemranego glinę. Pamiętajcie, że na szemranym glinie muszą być stroje posiadane przez gracza, ustawione, bo wam wtedy nie zmieni stroi. No i dajemy dwa razy strzałkę w lewo i widzicie, macie taki strój cały żółty. Widzicie, macie joggery nawet. Do tego są żółte buty z linii śmierci. Pasek policjanta nawet macie. Jeszcze wam przypominam, że to nie są prawdziwe żółte joggery, że jak zmienicie buty w tych spodniach, to się pojawią z powrotem te zwykłe spodnie. Was tutaj uprzedzam. Dlatego zapiszcie od razu ten strój, jak go zrobicie. No i widzicie, strój jest kozak. Ustawcie sobie jeszcze opcję migania tego stroju, bo to fajnie będzie wyglądać. No i idziemy teraz do Ammu-Nation i zapisujemy strój. Jak wam się taki strój podoba, to możecie zostawić łapkę w górę, napisać w komentarzu, czy wam się podoba, jaki chcecie następny strój. Możecie subnąć kanał, bo za niedługo już 2000 subskrypcji, więc ja się z wami żegnam. Do następnego. Yo, siemano.